Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wracamy do cyklu Na tapecie. Przed nami dziewiąty zespół po rundzie jesiennej sezonu 2021/2022 WigrySuwałki. WigrySuwałki, dziewiąty zespół piłkarskiej jesieni drugiej ligi. No, warto zaznaczyć, że już w trakcie tego odcinka jesteśmy po pierwszych meczach drugiej ligi 2022 roku, więc troszeczkę będziemy modyfikować te pozostałe kluby. Ten dziewiąty i pozostałe 9, które zostaną mi do oceny, jeżeli chodzi o występy. Oczywiście będziemy się skupiać na tym, co działo się jesienią, mając już z tyłu głowy, że te kluby już rozpoczęły rundę wiosenną, oczywiście tą w cudzysłowie wiosenną, tak jak WigrySuwałki dzisiaj pokonały w Ostródzie Sokół w pierwszym meczu 2022 roku 3-1. Ale zostawmy ten mecz dzisiejszy, przejdźmy do tego, co było jesienią. 28 punktów zdobyły WigrySuwałki, w bramkach 23-23. Trenerem zespołu Wigier jest GrzegorzMokry. Od 14 listopada 2021 roku pracuje w Suwałkach. Dlaczego? Ano dlatego, że DawidSzulczek opuścił w trakcie sezonu WigrySuwałki i jest już od kilku miesięcy trenerem ekstraklasowej Warty Poznań, z którą sobie radzi rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o ogólny bilans Wigier Suwałki w tym sezonie, no to mamy 8 zwycięstw, 4 remisy, 8 porażek. Jeżeli chodzi, oczywiście zaznaczamy o rundę jesienną. Cały czas podsumowujemy sobie rundę jesienną, bo dzisiaj Wigry grały już pierwszy mecz w 2022 roku i to się składa 40% porażki, 40 zwycięstwa, 20 remisy, 23-23 w bramkach, 28 punktów. Tak wygląda ogólny bilans zespołu z byłego już województwa suwalskiego w latach 90. Suwałki były dawnym miastem wojewódzkim. No i wyróżnienia piłkarzy po rundzie jesiennej. MikołajŁabojko dzisiaj strzelił gola przeciwko Sokołowi. Doliczyłem mu tego gola, ale jeżeli chodzi o rundę jesienną, 18 meczów, 3 gole i 2 asysty. Dzisiaj czwarty gol zaliczył. Ciekawy zawodnik, jest to ciekawy zawodnik, jeżeli chodzi o Mikołaja Łabojko. To przede wszystkim warto powiedzieć, że to jest brat Jakuba Łabojki, no to też jest zawodnik, były piłkarz Śląska Wrocław. MikołajŁabojko pochodzi z Tarnowskich Gór, 2001 rocznik, czyli 20 lat. W marcu skończy 21 lat. Jeden mecz w Pucharze Polski w tym sezonie, licząc ten mecz dzisiejszy, 18 meczów, 4 gole, 2 asysty, 3 żółte kartki. Tak wyglądają statystyki tego zawodnika. Michał Ozga to jest kolejny ciekawy zawodnik, nad którym warto się pochylić. Środkowy obrońca. Ostatnio występował w zespole Jagiellonii Białystok, był w zespole Jagiellonii Białystok, wychowanek Hutnika Kraków, był w Progresie Kraków, chłopak z Małopolski, urodzony w Krakowie, w tym sezonie w drugiej lidze 20 na 20, 4 żółte kartki, Środkowy obrońca, no nie jest taki wysoki jak na środkowego obrońcę, 182 cm wzrostu, reprezentant młodzieżówki do lat 22 mecze Michał Ozga zagrał w reprezentacji młodzieżowej. I trzecim zawodnikiem jest KacperMichalski. To o tym zawodniku też warto powiedzieć. Kolejny młody zawodnik, w styczniu skończył 22 lata, wypożyczony z Górnika Zabrze. W tym sezonie drugiej ligi 15 meczów, 2 gole i 3 asysty. Zawodnik typowy prawy obrońca, 187 cm wzrostu, bardzo wysoki. Fajne statystyki jak na drugą ligę, dający jakoś. No Górnik chce ogrywać tego chłopaka na poziomie szczebla centralnego i dlatego wypożyczył go. To też warte zaznaczenia, że zagrał jeden mecz w reprezentacji młodzieżowej do lat 20. Tutaj są moje wyróżnienia, jeżeli chodzi o piłkarzy Wigier Suwałki. Są to zawodnicy bardzo ciekawi, jeszcze stosunkowo młodzi, bardzo młodzi, 20, 21, 22 lata i fajnie, że tacy piłkarze są w Wigrach Suwałki. Tutaj macie moje wyróżnienie. Ogólne podsumowanie, jeżeli chodzi o Wigry Suwałki i ostatnie kilka sezonów. No, w sezonie 18-19 Wigry zajęły 15 miejsce, zdobywając 37 punktów i ratując się przed spadkiem z pierwszej ligi. Dość powiedzieć, że 16 zespół miał 37 punktów i spadł i tylko ten bezpośredni bilans uratował w sezonie 18-19 pierwszą ligę dla Suwałk. Niestety sezon później już było gorzej, niewiele ponad 20 punktów Wigry spadły z hukiem z pierwszej ligi, zajmując 18 ostatnie miejsce. No i od tego czasu Wigry drugi sezon grają w rozgrywkach drugiej ligi. W poprzednim sezonie Wigry grały nieźle, bo zajęły czwarte miejsce. Jeżeli chodzi o poprzedni sezon, to było czwarte miejsce w drugiej lidze. O, też warto powiedzieć, że przecież Wigry zakwalifikowały się tym czwartym miejscem do baraży. To było 64 punkty, jeżeli chodzi o zdobycz punktową Wigier Suwałki. No i co tu dużo mówić, w barażach w półfinale Wigry u siebie zagrały z KKS-em Kalisz. Dopiero rzuty karne po dogrywce, rzuty karne wyjaśniły, kto awansuje do wielkiego finału barażu o pierwszą ligę. No i KKS wygrał w Suwałkach 4-2. Oczywiście później KKS w finale przegrał bardzo sromotnie ze Skrą Częstochowa 0-3. No i ani KKS Kalisz, ani tym bardziej Wigry Suwałki nie awansowały do piłkarskiej pierwszej ligi. No ta jesień jest taka, jaka jest. Średnia ta jesień, dziewiąte miejsce, jeżeli chodzi o zespół trenera Mokrego. No oczywiście ten wynik, wpływ na ten wynik ma też DawidSzulczek, który pracował przez kilka miesięcy w Wigrach, później opuścił Wigry na rzecz Warty Poznań, o czym mówiłem. Kogo jeszcze warto wyróżnić oprócz tych chłopaków, o których mówiłem? Na pewno Patryka Mularczyka, chłopak ze Śląska, z Mysłowic, 19 meczów, jedna asysta w tym sezonie, był piłkarz Bełchatowa, Zagłębia Sosnowiec, ofensywny pomocnik, niewysokiego wzrostu, niespełna 170 cm wzrostu, 23 lata skończy w czerwcu. Mamy bardzo doświadczonego Bartłomieja Babiarza, kolejny chłopak ze Śląska, z Katowic, 33 lata skończył 3 lutego w tym sezonie.
W rozgrywkach drugiej ligi 21 już meczów z tym w 2022 roku i jeden gol, do tego dwie żółte kartki. Mamy bardzo doświadczonego bramkarza, 31-letniego Hieronima Zocha. W tym sezonie 20 meczów, 24 stracone bramki, 7 meczów na 0. Oczywiście mówimy cały czas o większości spotkań rundy jesiennej. Chłopak z Tczewa, czyli chłopak z Pomorza, chłopak z województwa pomorskiego, zawodnik, który zaliczył jeden występ wiele lat temu w barwach Arki <clears throat> Gdynia. Jest kilku jeszcze innych zawodników. Jest oczywiście Denis Gojko, prawy pomocnik, to jest były piłkarz Piasta Gliwice. Tydzień temu, 16 lutego, skończył 24 lata. No jeżeli chodzi o rozgrywki drugiej ligi w tym sezonie, warto powiedzieć o kolejnym chłopaku z Górnego Śląska, z Gliwic. Wychował się w Gliwicach, 21 meczów, 1 gol i 2 asysty Denisa Gojko. Tak jak mówiłem, wychowanek Piasta Gliwice, był w Stali Mielec, później wrócił do Piasta, no i z Piasta przeniósł się do Wigier Suwałki, reprezentant młodzieżówki kilka lat temu w reprezentacji młodzieżowej do lat 20 wykręcił 5 spotkań, czyli gdzieś tam był w tym obiegu trenera reprezentacji młodzieżowej. Mamy też Rafała Grzelaka, środkowego obrońcę, na pewno kibice go bardzo pamiętają, 187 cm wzrostu, były piłkarz Dolcanu, Ząbki Wisły Płock, Podbeskidzia Bielsko-Biała, Korony Kielce, był także w szkockim Heart, zespole, który występuje w szkockiej Premier League, był w Termalice, w Zagłębiu Sosnowiec i z Korony przeniósł się do Wigier Suwałki. W tym sezonie w rozgrywkach drugiej ligi środkowy obrońca zagrał zaledwie 5 spotkań, więc nic nadzwyczajnego. Mamy także Łukasza Bogusławskiego, doświadczonego zawodnika z Augustowa. W tym sezonie drugiej ligi 12 spotkań, jedna asysta. Był piłkarz Chrobrego Głogów, Warszawskiej Legii Rezerw, wychowanek Jagiellonii Białystok, bardzo doświadczony. Tak jak mówię, wiele lat temu był w reprezentacji młodzieżowej do lat 18 i wystąpił w tej nawet reprezentacji, zdołał zadebiutować. Tak więc ta kadra jest ciekawa, jest kilku młodych, oczywiście kilku doświadczonych bramkarzy, jest też bramkarz Maciej Aleksandrowicz, jest kilku innych zawodników, jest taki zawodnik jak Rudi Nilsson, to jest chłopak, który ma 28, w sierpniu skończy 28 lat, z Gwinei Bissau. W tym sezonie, jeżeli chodzi o rozgrywki drugiej ligi, zaledwie jeden występ, ale w swojej reprezentacji w Gwinei Bissau zagrał 22 razy, więc warte podkreślenia, że na takim poziomie gra ten chłopak. No i to były Wigry Suwałki w cyklu tutaj u mnie na tapecie, druga liga. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych cyklach i kolejnych live'ach. Serdecznie zapraszam Was. Hej, pa!